Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jeśli chcemy się dowiedzieć, jak państwo dba o najsłabszych, dba o społeczeństwo, to warto zapytać, jak dba o swoich seniorów. To jest taki papierek lakmusowy dbałości o sprawy społeczne, dbałości o najsłabszych. I emerytura często oznacza, czy zazwyczaj oznacza pewien przejście do pewnego nowego etapu życia, jesień życia, ale nie musi przecież oznaczać tylko i wyłącznie wielkich wyrzeczeń. Emerytura musi być godna i to zapewnienie godnej emerytury, a jednocześnie możliwości przejścia na emeryturę w obniżonym wieku emerytalnym, to co Prawo i Sprawiedliwość, to do czego się Prawo i Sprawiedliwość zobowiązało, zostało w sposób wiarygodny wykonane. Seniorzy latami oddawali wszystko z siebie po latach, w latach powojennych, w latach PRL-u, odbudowując naszą ojczyznę z gruzów dosłownie, później budując ją w trudnych okolicznościach. I co zrobili nasi poprzednicy, partia pana Budki, pana Trzaskowskiego, pana Schetyny? Otóż 8 lat temu emeryci dowiedzieli się, że muszą pracować jeszcze dłużej. Mężczyźni i kobiety do 67 roku życia. Kobietom podniesiono wiek emerytalny o 7 lat, mężczyznom o kolejne 2 lata. Nie potrafiono poradzić sobie z dziurą budżetową, która wówczas występowała. Nie potrafiono uszczelnić systemu podatkowego. Narzucono na ten ciężar na barki emerytów. Oni mieli jeszcze dłużej pracować. My, szanowni państwo, przywróciliśmy wiek emerytalny zgodnie z naszą obietnicą. Przywróciliśmy również bardziej godne życie na emeryturze. Tylko w ostatnich 12 miesiącach zaproponowaliśmy emerytom dodatkowe impulsy, dodatkowe wsparcie finansowe. To przede wszystkim 13. emerytura w tym roku 1200 zł, ale to także waloryzacja kwotowa, co najmniej na poziomie 70 zł, czyli razy 12, 840 zł rocznie i także podniesienie płacy netto poprzez obniżkę podatku PIT, co miało miejsce w końcówce zeszłego roku. Gdy dodamy do siebie te kwoty, to co najmniej jest to zastrzyk roczny 2100, 2200 zł w przypadku najniższych emerytur, ale w przypadku wyższych jest to jeszcze wyższy dodatkowy zastrzyk finansowy.
Miliony emerytów odczuwa pozytywne skutki tych naszych działań, działań rządu Prawa i Sprawiedliwości. Tymczasem trzeba przypomnieć, co mówił pan Trzaskowski na temat obniżenia wieku emerytalnego przez nas, tego, który planowaliśmy. Mówił, że to jest katastrofa budżetowa, że nie można do tego doprowadzić, ponieważ jest to rodzaj wielkiego błędu, że wysiłki modernizacyjne właśnie oznaczają podniesienie wieku emerytalnego. I jest to zawracanie kijem rzeki. I jeszcze kilka tego typu negatywnych, pejoratywnych określeń wymyślił po to, żeby w kolejnych wypowiedziach potwierdzać, że jest przeciwnikiem tego wieku emerytalnego, który my zaproponowaliśmy i dotrzymaliśmy słowa, mało tego, dodaliśmy 13. emeryturę. On mówił o tym, że to jest katastrofa budżetowa. Drodzy Państwo, to zestawienie chociażby tych dwóch wartości i wiarygodności mówi dla państwa, dla emerytów, myślę, bardzo, bardzo wiele. Ale prócz tego dzisiaj na Radzie Ministrów także zdecydowaliśmy się naprawić kolejny błąd, niechlujność legislacyjną z czasów rządów Platformy Obywatelskiej. Otóż w przypadku osób z rocznika 1953 przy tamtej zmianie wieku emerytalnego jeszcze dodatkowo pognębiono te osoby. I my wykonujemy ten wyrok Trybunału Konstytucyjnego sprzed ponad roku po to, żeby sprawiedliwości tutaj w tym zakresie również stało się zadość. Ale na dzisiejszej Radzie Ministrów również dyskutowaliśmy inny temat. To temat szalenie ważny w kontekście wyjścia z kryzysu po koronawirusie. I jeśli dzisiaj już wielkie instytucje z całego świata mówią, że Polska przejdzie najlepiej ten kryzys w całej Europie, to dzieje się tak również dlatego, że wiemy, w jaki sposób odpowiedzieć na ten kryzys, jakie instrumenty gospodarcze, biznesowe, finansowe dla przedsiębiorców zastosować po to, żeby ten kryzys przejść możliwie suchą stopą. Chcemy, żeby jak najszybciej wróciła ta normalność, taka jaka była przed kryzysem koronawirusowym. I drodzy Państwo, jest szansa właśnie na tą normalność. Ta szansa wiedzie między innymi przez dziesiątki, setki, a nawet śmiało mogę powiedzieć tysiące inwestycji w ramach planu Dudy, planu pana prezydenta Andrzeja Dudy. To ten plan również zakładał wzrost wydatków na infrastrukturę drogową, takich dróg, co do których dzisiaj podjęliśmy ostateczne decyzje na Radzie Ministrów. To przede wszystkim inwestycja na trasie drogi S6 od Koszalina przez Słupsk, Lębork do obwodnicy Trójmiasta i również sama obwodnica Trójmiasta.
Ale także jakże ważna <clears throat> droga S10 łącząca Toruń z Bydgoszczą, ale także szereg innych dróg w całej Polsce. Wymienię tylko kolejne środki, które dołożyliśmy do budowy następnych dróg krajowych i przede wszystkim dróg ekspresowych. To S19, S52, to piątka i ósemka na Dolnym Śląsku, ale to także siódemka, S7 w województwie świętokrzyskim, to także S7 na północ od Warszawy. Tam także brakowało środków, bo trzeba wiedzieć, szanowni państwo, że budżet, dziurawy budżet, jaki odziedziczyliśmy po Platformie Obywatelskiej, musiał wymagać wielkiego uszczelnienia. Wymagał wielkiego uszczelnienia i dzięki temu uszczelnieniu podatkowemu mamy te środki na różne drogi w różnych miejscach, które będziemy teraz w najbliższych latach kontynuować, w najbliższych czasach będziemy przystępować do ich realizacji. Szkoda, że są w Polsce politycy. Są w Polsce politycy Platformy Obywatelskiej w szczególności i w tym również wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej pan Trzaskowski, którzy nie dostrzegają wagi inwestycji, że jest to obrona miejsc pracy. Plan Dudy to obrona miejsc pracy, tworzenie nowych miejsc pracy podczas tych wielkich inwestycji, wielkich w rozumieniu również setek i tysięcy nowych inwestycji w każdym powiecie, w każdej gminie, różnego charakteru, środowiskowych, energetycznych, budowa internetu szerokopasmowego, inwestycje w drogi powiatowe i gminne. Tu, szanowni państwo, wystarczy porównać, jak partia pana Budki i pana Trzaskowskiego budowała drogi gminne i powiatowe. Wy, drodzy samorządowcy, wiecie to najlepiej. W czasach 2008-2015 było to blisko siedmio-, ośmiokrotnie mniej, a w zeszłym roku wydaliśmy 10 razy więcej w jednym tylko roku niż średniorocznie w czasach Platformy Obywatelskiej. A więc te nasze plany inwestycyjne to plany na szybkie wyjście z kryzysu koronawirusowego. I te plany są potwierdzane przez Komisję Europejską, przez Europejski Bank Odbudowy i Rozwoju, przez większość renomowanych instytucji, które oceniają gospodarki z całego świata. To jest dobry plan, plan, który spowoduje, że szybko wrócimy do tej normalności. Ale ten plan musi być budowany w zgodzie, musi być budowany w porozumieniu takim, który gwarantuje szybką, szybką realizację tego planu. To nie może być plan, który będzie podlegał różnym przepychankom, przeciąganiu liny. Ten plan dla wszystkich 2477 gmin dla 380 powiatów jest wspaniałym planem inwestycyjnym na tworzenie dodatkowych miejsc pracy, bo to, że w Polsce najmniej wzrosło bezrobocie w porównaniu do potęg gospodarczych takich jak Francja, jak nawet Niemcy, nawet Włochy czy Hiszpania, oczywiście również Włochy czy Hiszpania czy Wielka Brytania, zawdzięczamy również naszym planom inwestycyjnym. Dziękuję też z tego miejsca panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie za taką współpracę przy konstruowaniu tego planu i dziękuję za to, że mogliśmy dzisiaj w tak szybki sposób zaprezentować nowe, bardzo dobre inwestycje. To jest tylko część tych inwestycji z Krajowego Programu Drogowego. Za tym kryje się również wiele inwestycji, tysiące inwestycji dla gmin, dla powiatów w ramach różnych przedsięwzięć infrastrukturalnych.